Okej, wykopałem się gdzieś, ale tak tam, tam gdzieś, tam jest to wejście pod wodą. To taki krzyżyk, oznakowanie tego miejsca. Naprawdę? Nie wiem, gdzie jestem, a wchodnie mam. E, włączam sobie aktualnie peaceful, żeby... A, dobra, jak przygoda, e, to przygoda. Ale to chociaż, chociaż na, i tylko na easy. Okej, okej. Two creepers. A, atak z powietrza. Dobra. E, postanowiłem sobie. Chwileczkę, chwileczkę zamurujemy. Ja sobie, żebym postanowił coś takiego, że wrócę tędy. A potem ten krzyżyk odszukam sobie. I całą moją drogę jakoś sobie pozaznaczam potem, żebym jakoś to wszystko odnalazł, nie? Dobra, a więc widzimy się tam na miejscu. Okej, jestem. Uff. Szkielet jeden przestraszył. Zdjąłem mu. Potwory nadal są tutaj mało myślące. Okej, jest ta moja baza. Chodź. Mm, to jak? Baza na plecy i w drogę. Chociaż yy, nie. Wypłynę tutaj i się rozejrzę za tym moim krzyżykiem, co tam postawił. Chodź. Hmm. <laughs> Tak, yy, szedłem gdzieś tam w tamtym kierunku. Potem odbijałem w lewo w tej jaskinie. Słuchajcie, wezmę miecz, mam nadzieję, że wszystko widzicie tutaj ładnie. Zrobiłem sobie pochodnie. Co jest? Enderman, nie patrzyłem mu się w oczy. Chwila, dynia, czy ja... Fuck, fuck. To tylko zombie. Monster Hunter, Wii. Extreme. Y, tak. O, będzie siarka.
What the fuck? A, nie creeper, creeper, nie! Mamo. Fuck, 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 fuck. Nie mam mięsa nigdzie. Fuck you, fuck you. Co znowu? Tak, płońcie bestie, płońcie. A ty co, kozak, nie płoniesz? Płoń. O fuck, Matrix. Uuu. O fuck. Chciałem być jak Matrix. Jest, spadłeś. O fuck, Enderman. Nie, nie patrzyłem się na niego. Padł? Padł. Chyba, że się teleportował. A tu rypnął Creeper. Uuu. Yy, tak. O! Enderman, perła z Endermana. Właśnie nie wiem, do czego ona jeszcze służy. Okej, yy, jak budowałem ten tam, ten, ten krzyżyk taki, to widziałem właśnie gdzieś właśnie dynię. Ja myślę, czy coś nie może być gdzieś tutaj. Pumpkin! You're mine. Właśnie, będzie łóżko. Co ja zapomniałem w ogóle o tym. Ale następny na razie ominiemy. I w sumie wiecie co? Ja to odnajdę się jakoś. A wy komentujcie, subskrybujcie, oceniajcie. O, na, pe na pewno coś wytnę, więc na razie.